Siemano. Monitor powrócił. Nie robiłem odcinków, bo nie miałem monitora. Telefon sztaban. Stary telefon. Wykasowałem. Nie, wykasowałem na starym telefonie YouTube. A tata mógł go aktualizować, a ja Bulbaroni. Bombardillo krokodillo. Tralaleo. Tralalala. Roxit? Roxit. Nie wiem, jak wam dać link. Jeszcze jestem młody. Mało wiem. To jedno. Będę nagrywać już. Już będę. Już jest. Bo to monitor Mo Il, Ilmacha. Super fajny monitor. On nie jest wykrzywiony. Ja wo... Igrzyska? Je... Karolimacy. Dziwne, prawda? Igrzyska. Ale ja włączam to, moje ulubione. Make pizza! Znacznik pizza! <laughs> Wiecie co? Wam jeszcze tego nie pokazywałem, ale za chwilę. trzy, dwa, jeden. Proszę. Mam konsolę. Już kiedyś została kupiona taka nudna stara. Logi, Logitech. Na Crazy Gamesie są na to. Pa, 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 patrzcie, patrzcie, jakbym trzymał w P S pięć. Walk. Moda. W. Ta się zajmuje grą. Roxy dostał aktualizację. Aura X P Minecraft. Powiem jak Minecraft. Nawet, nawet chyba Nether, nawet chyba Nether dostał. Rozumiecie to? Wracam do filmu. A może nie? O, S, S, S. Mam kanał twój. O. D. A. Da.
Ł, Ś, S, U, B, A. Dałeś suba? Dałeś suba? Dałeś suba? Mam kanał twój, napisał. No. O, suba! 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 No i pięknie. Mam tutaj ochraniać? X D. Teraz muszę ponaprawiać to. Szybko! Do bazy! Muszę zrobić ochraniacz. Plemiona. Patrzcie, pa, jeden g-, gram od dawna. Ale muszę tam dać to, to, to. Chyba wiecie co. To, to, to chyba wiecie co. Niestety. Jak rozwalę plemienie, nie rozwalę. Będziecie prosić? Nie. Nie, nie. Nie ma rozwalania. Chcecie do mnie dołączyć? Pokażę wam serwer. trzy, dwa, jeden. To. To jest serwer. Link. Macie tutaj link. Link macie. Nie widzicie? Przybliżę wam. Oto link. Link, link. Tak jest link. Dobrze jest? Dobrze, dobrze. To jest link. Ktoś się prosi. Pa! Nie, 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 jeszcze nie. Dopiero co zaczynam ogrywać Bloxida. Y, O, B, I, E, Z, to, B. O, robię z tobą. Ej, ty kusty, ty, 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 ty. Nie chcę iron. Chcę, wiecie co, M- mogę sobie zjeść. Patrzcie, ała, ała, x. Ło, zebrałem. Już nie.
Tak. Wierzę na wszystko, tak? Tak. Ty lubisz Lego. A ty. A ty? A ty. A ty? Ty? Błąd niestety. Op. Czarny. Czarny. Bana, bana, bana. Mm, mm, mm. Mam bana, mam bana, może skończy się do... Mam bana, mam bana, miałem emeraldowy. Załaduj się. E, e, e. What a Minecraft? What a Minecraft? What a Minecraft? O, o. Tego niestety nie zjadłem przez Boga. A. A. Ty. A ty? Nagrywamy. Tak. Tak. Co ja? B, U, B, Sz, L. Lubisz Lego? Patrzcie, patrzcie. L, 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 Y, Y, Mininga. Patrzcie. Ej, lubi, lubi Lego, lubi Lego. Niestety muszę się przełączyć na to. Muszę się na to przełączyć. Dwo, dwa level, patrzcie. Pa, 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 patrzcie, pa, patrzcie. Jaki, co, co ja tak mocno enchantowałem? O, nagrywamy. O. Chodź. Nagrywamy. Łahaha. Patrzcie, jaki dobry mam i ty. A, a zobaczcie. Wow, piękno, piękno, to jest piękno. Rozumiecie to? To jest piękne. To jest piękne. Opa. Op. To jest nielogiczne. Patrzcie. Ta, ta, taki łatwy trapel. A może... Co? Dż, do, dż, Zorgini, z, zo, Zorgini, P V P. Nie wiem, kiedy kończyć.
Ej. Co? Poczekaj. Robię sobie tak. To, to YouTube. YouTube. Stasiek Sigma Bloxio. Jest! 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 Mam. To, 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 to. To mam usunąć? O, kwietnie. Short. Short. Shorty. Patrzcie. Pat...
Siemano.
No.
Wiecie co?
No. No.
Jak nie będzie więcej oglądających, nie będę rozwijać kanału.
Su.
Naprawdę. Nie będę rozwijać kanału. Proszę, namawiajcie innych, żeby subowali, dawali lajka. A jak dobijecie dziesięć lajków, robię bardzo mocny odcinek. Jak wyglądał mój komputer, jaki system i wszystko, wszystko, wszystko. I, i nawet poprowadzę do domu. Będę mówić adres urodzin. Słyszeliście? Oto jak nie będziecie dawać lajków, subskrypcji, rezygnuję z kanału.
No.
To jest taki krótki, że nie wiem, ile on będzie trwać.
Pomo...
Oto pa. Siemano.
Prze...
Siemano.
D...
Hello, hello. To ja. Hello, hello.
Przydubi Bloxid.
Siemaneczko, to ja. Siemano.
Stickman! Stickman! Stickman. Zawsze. Wracamy do Bloxida. Wracamy do Bloxida! Wracamy do Bloxida! X D. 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 Łatwe X D. Najłatwiejsze X D świata. Nie wiem, dlaczego mówię te X D. Wiecie, co to znaczy X D? Ja wiem. Emoji. Emoji. Pokazać wam takie.
Takie. Takie to jest emoji. Kiedy wchodzi mój głos. Chciałbym pokazać prawdziwy. Ale się nie da. Nie da, nie da. Pokaz. To, i, I to jest dla mnie super, super zajęcie, żeby rozbudowywać mój kanał. Mam nowego subeta. Subeta. Czyli Essa. A, a znacie Essa? Essa to, to jest jego brat. Essa. Essa to jest jego brat. Nie wiem, jakie to jest imię. O! Parkour. O kurde, jaki dobry parkour on robi. D Z I E K za suba. Dzięki za suba. <laughs> Mamo? Mamo? Mamo, udało mi się zdobyć nowego subskrybenta. Ta pięć lajków mam. Nie, nie lajków, subów. Pięć subów mam. Krzywo kamera. Ustawię wam równo. Bum. Nagrywamy, please. Okej. Oki. Nagrywamy oki. Ten parkour jest niewiarygodny. Jak się buduje. Tak. Tak. <laughs> N I E. Jak E N to wa ć. Jak enchantować? Nie, nie. Nie, jak enchantować. Pa patrzcie, taki parkour na, na survivalu. Mocny, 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 mocne, mocne, mocne.
Rozumiecie to? Ta, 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 taki parkour to jest Sigma. I macie to. To, to robicie takie coś. Jakiś gracz tam jest. I ja nie mam miecza. Ale zdobyłem miecz na tym. I co nagrywasz? Dokio. O kurde, co? I co? Blokio. I D E X X D D X D. Opa, opa, opa. Ale, ale lagi. Ale lagi mi robią. Patrz, patrzcie. Gdzie? Whee! Możecie do mnie dołączyć. Wpiszcie komentarz, jakie będziecie mieć niki na Bloxidzie, a, a kto już gra w Bloxida, niech powie. Sypyry nie musi mówić. Nie musi. Nie musi mówić. Szybko, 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 szybko. Do bazy, do bazy, do bazy. Baza X D. Baza Messi. Messi Mango. Spektakl. Update'uję moje drzwi do bazy. Będą mieć spekt. Zamiast takich skopuję te nudne. Patrzcie na to i to Jezu. O, patrzcie. Czy ja źle postawiłem? Patrzcie. Patrzcie. O tak to się. I mamy piękne drzwi. Tylko podskoczę Sigma jeszcze dwa X D na sztywno. Sztywno. Dam ci spektral do... Okej. Okej?
Hmm. Upgrade do domku. Upgrade do domu. Rozumiecie to? Teraz będę mieć takie wejście. No i, no i będzie płacz. Nie, nie, nie będzie płaczu. Ale gracze niektórzy będą mieć problem. Nie, nie mówiłem tak, że będą płakać, tak płakać. Nie. To miało być tylko, że mogą... What? What? Co on... Co on... O! Z, z... Ale śmierdziel. Dzisiaj zrobię challenge. Niestety będę kończyć. Pa!